Lodówki Samsung.
Dla wygody.
Więcej przestrzeni.
Dla wygody.
Dłuższa świeżość.
Interaktywna.
Bez rozmrażania.
Dla wygody.
Błoga cisza.
To wszystko dla waszej wygody.
To wszystko dla waszej wygody.
Lodówki Samsung numer 1 w polskich domach.
Na pierwszą rocznicę Michał zabrał mnie do Wenecji. Czułam się jak księżniczka. W drugą znowu zabrał mnie do Wenecji, innej Wenecji. A na ostatnią? No byłam w szoku.
W życiu nie zawsze dostajemy to, czego się spodziewamy.
A w T-Mobile dostajesz nielimitowany internet domowy już od 40 zł miesięcznie z rabatami. Przyjdź do T-Mobile. Sprawdź, co nowego.
Masz ubrania, które kochasz? Więc daj im trochę miłości. Noś je, pierz je, chroń je. Teraz Cocolino Ultimate Care z nową technologią ProFiber chroni włókna tkanin, przedłużając ich trwałość. Cocolino sprawia, że twoje ubrania są świeże i dłużej wyglądają jak nowe. Aby twój styl nigdy nie wyszedł z mody. Nowy Cocolino Ultimate Care. Pokochaj swoje ubrania na dłużej.
Na program zaprasza sponsor.